Intencją tych zawodów jest to, żeby zachęcić młodzież ośrodków wychowawczych do konkurencji, do zarażenia pasją, a przede wszystkim do tego, żeby, że jest wybór, jest wybór przed narkotykami. Zamiast narkotyków jest to sto, dużo lepsze uzależnienie, uzależnienie od sportu. I to jest po to właśnie, żeby nasza młodzież z młodzieżowych ośrodków wychowawczych miała, skorzystała z tej naszej oferty i próbowała przygotowywać się, startować w takich właśnie zawodach. Powiatowy Siedlecki to właśnie po to, żeby sprawdzić się, zobaczyć.
Lekki zawodnik, osiemnastoletni.
X P C robi dla młodzieży, wspaniałej młodzieży, którą zachęca, młodzieży taka po prostu, która troszeczkę, no jak to się mówi, jest niegrzeczna, ale tu u nas jest tak grzeczna, wspaniała po prostu. Te dziewczyny, jak one wyciskają, jak one to przeżywają, to nam się łzy cisną do oczu. I brawa dla Artura, brawa dla władz miasta, za to wsparcie. Oni będą kiedyś na Mistrzostwa Polski, Europy i świata startowali. Tu tak się zaczyna. Po prostu bez takiej młodzieży, bez dania im przykładu. My im dajemy przykład jako starsi ludzie, doświadczeni, zawodnicy, dajemy przykład. To jest piękne.
Podejdzie i to już jest ostatnie podejście.
Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, by raz jeszcze spróbować. By na, na stacji złych zdarzeń złapać pociąg ostatni i dojechać do marzeń. I tego życzę zawsze wszystkim naszym uczestnikom właśnie z ośrodków wychowawczych, aby odnaleźli się w sporcie, bo to, to sam z doświadczenia wiem, że może pokazać, pokazać inny kierunek w życiu i można, można się zrealizować i na gruncie sportowym, dzięki temu na gruncie zawodowym odnaleźć się jako trener, działacz, zawodnik i tak dalej. I moim zdaniem jest to bardzo ważne, żeby właśnie w ośrodkach wychowawczych jak najwięcej właśnie było takich wychowawców, jak tutaj dzisiaj obecni, którzy, którzy młodzież zaszczepiają właśnie sportem, wskazują im dro- sportową drogę życia.
Dla młodzieży sport to jest trening ciała oraz ducha. Ciało to też musi być zdrowe jak duch. Jeżeli nie ma samodyscypliny w szkole czy gdzieś, prawda, człowiek nie osiąga w zasadzie niewiele w życiu. Tylko na laptopie siedzieć, prawda, lub no, na jakichś tam chipsach, piwku, przepraszam, to nic. Trening, systematyczny trening czyni człowieka wartościowym, pełnoprawnym, umysłowo i fizycznie.
Kolejne zawody będą w marcu, będą to Mistrzostwa Polski, także zapraszam do rywalizacji sportowej i z tym samym przygotowaniem, z tym samym przesłaniem dajemy Wam, wychowawcy, my, wychowawcy, swoją pasję, czyli naszych, naszej młodzieży, bo jedną z moich pasji było również wyciskanie na ławie. Robiłam to kawał życia, więc teraz dla naszych wychowanków i ośrodków wychowawczych zarażam tym samym i mam nadzieję, że nasza młodzież zarazi się i będzie startować. I ja serdecznie zapraszam.